Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj moim i Państwa gościem kolega Arkadiusz Miksa. Witaj, Arku, czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce, witam Państwa.
Dzisiaj rozmowa na temat bardzo ważnej historycznej postaci, jaką niewątpliwie był generał August Emil Fieldorf, pseudonim Nil, który no wspaniała historia z czasów II wojny światowej i równie niezwykła, można powiedzieć, wręcz filmowa historia, kiedy pod zmienioną tożsamością przebywał między innymi na Syberii, a po powrocie, można powiedzieć, sam się zgłosił do organów bezpieczeństwa państwa i niestety no, skończyło się to dla niego tragicznie. Co warto wiedzieć o generale Augustie Emilu Fieldorfie Nilu?
No, szanowni Państwo, ja właśnie przed tym naszym tutaj nagraniem, spotkaniem sobie nawet wszedłem na nagranie poświęcone Nilowi, rozmowę z panem Maciejem Płużańskim i no, przepraszam, Tadeuszem, pomyliłem, Tadeuszem Płużańskim.
Chyba Tadeuszem.
I no właśnie chciałbym się odnieść do kilku kwestii, do takich wątków, których generalnie w tym życiorysie się tak jakby pomija, według mnie dość istotnych i ważnych. Dla mnie one częściowo są istotne, mówię, bo siedzę w tematyce związanej z obozem NKWD w Rembertowie, a tak, był w tym Nil, był w tym obozie w marcu 1945 roku, tuż przed tym, jak właśnie z tego obozu zresztą został wysłany na Syberię.
Był w tym obozie Nil? Ale nie jako Nil.
Ale nie jako Nil, tak, jako Walenty Gdanicki. No i tutaj też taka właśnie jest pierwsza kwestia, bo też pan Płużański o tym mówił właśnie, że został nierozpoznany.
No rzeczywiście nie został rozpoznany jako ta ważna persona. Natomiast oczywiście on złapany, znaleziono przy nim dolary, zatrzymano go z powodu posiadanych dolarów w Milanówku pod Warszawą. Natomiast no, samo to, że znaleziono przy nim dolary, to było uznawane już wtedy właśnie jako przez Sowietów, jako potencjalną działalność szpiegowską, większa ilość dolarów. Natomiast on się przedstawiał, że jest Walentym Gdanickim, kolejarzem. Natomiast to nie jest tak, że do końca pozostał nierozpoznany, że uznano, że był po prostu kolejarzem, przypadkową osobą, która handlowała dolarami i być może, nie wiem, tam, myślę, że Sowieci sobie doskonale z tego zdawali sobie z tego sprawę, że to jest tylko taka wmawianie, że każdy, kto ma dolary, to musi być po prostu potencjalnym szpiegiem. Natomiast w 1995 roku Jan Zalewski, jeden z właśnie współwięźniów, który również wylądował na Syberii, opublikował, udało mu się przechwycić taki właściwie jedyny dotyczący obozu NKWD w Rembertowie taki raport, mianowicie spis więźniów z obozu 231 właśnie tam w obwodzie swierdłowskim na Uralu, gdzie również jest wymieniony w tym właśnie spisie właśnie Walenty Gdanicki. Natomiast pod pozycją 169 nawet jest Walenty Gdanicki właśnie opisany, to jest przetłumaczone na język polski w 95 roku, właściwie jedyny taki tak naprawdę dokument z tamtych czasów. Gdanicki Walenty, syn Wawrzyńca, urodzony w 1897 roku. No, to oczywiście fałszywe dane, że urodził się w mieście Lubieszów w województwie Brześć-Litewski. Złapany rzekomo w Warszawie, co jest oczywiście, mówię, nieprawdą, bo był w Milanówku zatrzymany 8 marca. Natomiast przy jego nazwisku jest dopisane agent AK, czyli to nie jest tak, że zupełnie, no, Sowieci przypuszczali, że nie jest tak, że po prostu jest tam zwykłym kolejarzem, tylko mieli przypuszczenia, gdyby nie mieli takich przypuszczeń, to po prostu nie wysłaliby go po prostu na wschód, nie wysłaliby go na Syberię. To jest jedna sprawa. Druga sprawa dość istotna, o której też się mało mówi, to jest o jego postawie generalnie, o jego sposobie, o jego zachowaniu generalnie, o jego godnej postawie, w ogóle wyjątkowej postawie, bo mianowicie to obóz NKWD był, te warunki były tam po prostu skandaliczne i zarówno jeśli idzie o warunki sanitarne, jeśli idzie o wyżywienie, o to, że ci więźniowie wcześniej byli również bici, była wysoka śmiertelność. Potem ta podróż, szanowni państwo, trwała na Syberię miesiąc czasu. Oni jechali miesiąc czasu zimą w wagonach praktycznie nieogrzewanych, gdzie nie było warunków do spania, wodę dostawali raz na 3 dni, jakieś resztki nędzne jedzenia, ponieważ wagony z zaopatrzeniem były rzeczywiście 3, wyjechały z Rembertowa, natomiast oczywiście NKWDziści to wszystko, co się dało, to po drodze sprzedali na alkohol, tak? Więc oni przy niewielkich racjach żywnościowych śmiertelność była tak duża, że z blisko 2000 osób, które jechały w tym transporcie, w ciągu miesiąca zmarło ponad 300, około 340 osób zmarło po drodze. Czerwonka, choroby, brak warunków sanitarnych odpowiednich. I cóż robi Walenty Gdanicki? Walenty Gdanicki posiadał leki, zresztą on przechorował wcześniej też właśnie czerwonkę, miał przy sobie leki. I mimo tego, że te leki mogły jemu uratować życie, po prostu oddał swojemu współwięźniowi, który dzięki temu, jak sam przyznał po wojnie, no tylko tak naprawdę dzięki temu przeżył, tak więc oddał te swoje leki. Zresztą pod wielkim wrażeniem był ten więzień Walentego, dużo był osobą dużo młodszą. Właściwie potem mówił, że całe jego życie inspirowane było właśnie życiem generała Nila. I co ciekawe, opisał te swoje spostrzeżenia w takiej właśnie książce Pruszkowianin w łagrach. Tadeusz Bobrowski, żołnierz właśnie Armii Krajowej. I to jest bardzo cenna rzecz, bo to są właściwie jedyne wspomnienia tego, jak wyglądało, wydawało mi się przynajmniej, że to są jedyne wspomnienia dotyczące tego, jak wyglądało to życie obozowe Nila, ponieważ Nil, kiedy wrócił do domu, wrócił do Polski, to rodzinie nie chciał na ten temat w ogóle nic mówić. Chciał po prostu odciąć ten temat, było to dla niego na tyle takie wspomnieniowo trudne, że rodzina nie znała szczegółów tego, jak w ogóle wyglądała jego sytuacja na Syberii, co się tam tak naprawdę działo. No oni tylko widzieli, że był skrajnie wycieńczony, bo wrócił mocno niedożywiony, tam ważył mniej niż 50 kg, ale to była norma. No niektórzy więźniowie, którzy wracali stamtąd, Polacy ważyli po 32, po 36 kg, dorośli mężczyźni. To obrazuje skalę wyniszczenia organizmu stamtąd, ale na tym się nie kończy, że on tą pomoc ofiarował. On również na tej Syberii swoje własne racje skromne, niewielkie, głodowe racje żywnościowe oddawał również innym więźniom, którzy byli w trudniejszej sytuacji. Mało tego, podtrzymywał więźniów na duchu. Wszyscy mówią, że był pełen optymizmu. Wszyscy mówili wokół, że spodziewali się tego, że rzeczywiście nie był tym, za kogo się podaje, że nie był kolejarzem. Wiedzieli, że przypuszczali, że jest kimś innym, kimś znacznie ważniejszym, sprawującym jakąś istotną funkcję. Natomiast no, niewielki krąg osób tylko wiedział tak naprawdę, kim jest Walenty Gdanicki, więc postawa naprawdę godna tutaj wyróżnienia właściwie i docenienia tego właśnie, ta też, że nie był tylko wyjątkowym żołnierzem, ale również wyjątkowym człowiekiem w momentach kryzysowych potrafiącym się odnaleźć, być liderem i pokazywało to niejako również, że jest właściwym człowiekiem na właściwym miejscu. Natomiast kolejny wątek to jest taki, że oczywiście no, próbuje się właściwie też go zaliczyć do tego panteonu żołnierzy wyklętych i nawet pan Płużański również o tym mówił, że no, są tacy, którzy mówią, że on nie był wyklęty, bo on nie walczył w lesie. Znaczy, ta interpretacja jest według mnie mylna. Tutaj nie chodzi o to, że czy był w lesie, czy nie był Nil i dlatego jest wyklętym, czy nie, tylko zupełnie z innego powodu według mnie on nie był wyklętym. Mianowicie, kiedy wrócił już do Polski i przychodzili do niego ludzie z konspiracji i namawiali go do dalszej działalności antykomunistycznej, on im po prostu tej działalności odmawiał. I nie dlatego, że się przestraszył, bo tak jak mówię, zachowywał swoją godność przez cały czas, nikt go nie mógł złamać na śledztwie, ani tutaj w Polsce, ani tam na wschodzie go również nie złamano.
Natomiast chodziło po prostu o to, że on jakby podczas tego pobytu zmierzył się z rzeczywistością, z potęgą jakby niejako Związku Radzieckiego, że zdał sobie z tego sprawę, że ten opór, po prostu fizyczny opór namacalny, no nie ma najmniejszego po prostu sensu, więc według mnie właśnie, no ja tutaj też nawet przyniosłem, szanowni Państwo, do studia w 2018 roku Narodowy Bank Polski w serii właśnie monet poświęconych żołnierzom wyklętym właśnie wypuścił taką monetę właśnie poświęconą generałowi Nilowi, z taką właśnie szarfą również biało-czerwoną, bardzo pięknie wyglądająca rzeczywiście moneta o nominale 10 zł, posrebrzana. No i właśnie tu w ramach takiego panteonu właśnie żołnierzy wyklętych, więc mówię, ja nie uważam do końca generała Nila za wyklętego, on się tylko w pewnym stopniu wpisuje w ten, a on kiedy wrócił, no to on się zgłosił też z prostego powodu, mianowicie po pierwsze wierzył rzeczywiście, że nic mu się nie stanie, a po drugie no chodziło o kwestie emerytalne. On chciał po prostu, no, miał na utrzymaniu dzieci i chciał po prostu z czegoś żyć i dlatego się zgłosił, liczył na to, że po prostu jego stopień wojskowy, czy jeśli nie ten z czasów wojny, to przynajmniej przedwojenny, zostanie po prostu uznany i będzie mógł po prostu żyć i funkcjonować, więc no, wyklęci zazwyczaj nie szli do komunistów na rozmowy po to, żeby rozmawiać na temat, powiedzmy, tutaj przywrócenia ich stopni i możliwości korzystania z emerytury, więc to nie do końca właśnie jest tak, jak się mówi. Jest jeszcze jeden też istotny wątek w tym wszystkim, dotyczący jego osoby, to znaczy jego skrzętnie się pomija po prostu w jego życiorysie pewnie jest istotne fakty. To znaczy, po pierwsze, to o czym warto powiedzieć, że rzeczywiście Nil był Piłsudczykiem. Nie był to może taki skrajnie zagorzały Piłsudczyk, ten z pierwszego szeregu, ale na pewno był Piłsudczykiem takim, by powiedział, z drugiego czy trzeciego szeregu. Podczas przewrotu majowego, w przeciwieństwie na przykład do generała Andersa, poparł przewrót majowy, tak, opowiedział się za Piłsudskim. Ale jego postawa, jeśli idzie o II wojnę światową, też jest bardzo ciekawa, bo mimo tego, że sprawował potem tak wysoką funkcję w ostatniej fazie funkcjonowania Armii Krajowej, bo że był zastępcą komendanta głównego Armii Krajowej, a wcześniej też również była szansa, żeby został szefem sztabu Armii Krajowej i był kierownikiem dywersji Kedywu, tak, to był przeciwnikiem w ogóle wybuchu Powstania Warszawskiego, tak, ponieważ jemu w 1943 roku wyznaczono budowanie struktur takiej organizacji właśnie nie, czyli tej takiej organizacji, która już wtedy no, zakładano, że właśnie, że Polska będzie wyzwalana przez Sowietów i że trzeba przygotować takie struktury, takiej organizacji o charakterze niemilitarnym, niezbrojnym, ale takim bym powiedział bardziej intelektualnym, takim, który będzie budował struktury właśnie oporu antykomunistycznego, tak, na ziemiach polskich.
Kedywu.
I kiedy po prostu przyszła taka sytuacja, gdzie się okazało, że jednak że jest parcie ze strony tych środowisk piłsudczykowskich, no, z których on się sam zresztą wywodził, Na to, żeby powstanie po prostu wybuchło, no to on był przeciwko temu, ponieważ stwierdził, że cała ta jego robota, że to po prostu zniszczy to wszystko, to budowę tych struktur, tych siatek, ponieważ no wielu tych ludzi po prostu, no wiadomo było, że zginie, że no pewnie i nawet on nie przypuszczał, że aż tak wielu zginie, że to się okaże aż taką wielką katastrofą. Natomiast no, uważał, że cała ta jego robota, ten siermiężny plan, to wszystko, co robił, się narażał on i otoczenie, że to wszystko po prostu, mówiąc wprost, szlag trafi. No i wtedy też jakby tuż przed tym samym wybuchem Powstania Warszawskiego był odsunięty, tak? On właściwie go nawet nie było tutaj formalnie bezpośrednio w ogóle w Warszawie w trakcie Powstania Warszawskiego, więc został odsunięty na ten czas z racji tego, z tego swojego sceptycyzmu od udziału w czynnym udziału, że tak powiem, w kierownictwie Powstania Warszawskiego, więc tu warto też właśnie o tym mówić i podkreślać, że zachował się zdroworozsądkowo, jeśli idzie o tutaj realne, bym powiedział, zagrożenia związane z wybuchem Powstania Warszawskiego dla samych powstańców i dla miasta Warszawy. I o tym też warto pamiętać, a o tym się te środowiska, które dzisiaj, dla których też, no, dla których jest istotny i ważny, to powiedział te około piłsudczykowskie, te neosanacyjne, no właśnie skrzętnie to po prostu pomijają. Ja wydaje mi się, że warto właśnie o tym pamiętać i o tym mówić, że nie do końca był ich, jak to się mówi, nie do końca był z ich ekipy generał Nil, że posiadał własne zdanie i mówię, to też ta jego próba tego, że się po prostu zgłosił i ujawnił, no też była nie tylko naiwnością, tak jak się dzisiaj podkreśla, że był naiwny, że mu to odpuszczą, ale po prostu on rzeczywiście nie chciał prowadzić dalej zbrojnej walki i oporu, uznając, że to po prostu jest bez sensu, tak? I nie dlatego, że go, mówię, że go Sowieci wystraszyli i że przeżył tą gehennę, jaką przeżył, tylko po prostu dlatego, że jakby zmierzył się z potęgą, zrozumiał po prostu, że to jest walka z wiatrakami, to znaczy, że w tym momencie Polacy sami nie będą w stanie po prostu jakimiś walkami w lesie po prostu wykuć sobie pełnej niepodległości od Sowietów, że to zostało przesądzone na Zachodzie i nie ma po prostu takiej możliwości w tym momencie, że jest to niepotrzebna po prostu danina krwi i lepiej myślę, że o tym brak takich bezpośrednich odniesień do tego, ale wydaje mi się, że po prostu to było tak, że uznawał raczej, że lepiej, że tak powiem, w jakiś sposób w realiach komunistycznych tą Polskę odbudowywać z tych zniszczeń wojennych, niż po prostu siedzieć w lesie i toczyć dalej nieustanne walki po prostu z komunistami, które są bezsensowne.
Warto zaznaczyć, że właśnie zginął w zasadzie w ostatnich dniach stalinizmu. Józef Stalin przeżył go zaledwie o 2 tygodnie. Śmierć generała Augusta Emila Fieldorfa Nila to jest 24 luty 1953 roku.
Oczywiście w Polsce system stalinowski trwał jeszcze do 56 roku, jeszcze kolejne 3 lata, ale jeżeli chodzi o samo życie Stalina, no to Nil zginął tuż przed śmiercią przywódcy Związku Sowieckiego i zmarł, znaczy został zabity przez powieszenie, tak?
Tak, przez powieszenie, tak.
W wieku 58 lat.
Znaczy, tutaj jeszcze w tej historii są takie właśnie wątki, no właśnie, że nie skorzystano po pierwsze z prawa dla niego, z prawa łaski, że nawet rodzinnie próbowano wejść tam w znajomości z siostrą samego Dzierżyńskiego, który mieszkała w Łodzi, to też nie pomogło, że jakby niejako no tak strasznie zależało na tym, żeby go po prostu zgładzić jeszcze w taki sposób, jeszcze zarzucając mu, co już w ogóle dla niego było upadlające, współpracę właśnie z Niemcami, walkę z oddziałami rzekomo partyzantki radzieckiej, która czegoś takiego w ogóle nie miała miejsca, również walkę jakby z Żydami, totalny po prostu absurd. Natomiast trzeba sobie powiedzieć jeden wątek, tak, bo nam się dzisiaj często zarzuca środowiskom narodowym, że my wyolbrzymiamy ten tak zwany epizod tak zwanej Żydokomuny w okresie stalinowskim i że ci ludzie byli odpowiedzialni za zbrodnie, że to jest po prostu wątek tak naprawdę, który my wyolbrzymiamy, bo nie lubimy po prostu Żydów. No szanowni Państwo, nic bardziej mylnego. Tu jeszcze podkreślę właśnie jedną ważną rzecz, żeby nam nie umknęła. Więc tak, generał Nil ląduje w obozie, znaczy nim jeszcze wylądował w obozie NKWD, to oczywiście był przesłuchiwany w tych katowniach właśnie na terenie Warszawy, czy tam na terenie Włoch. Oczywiście tymi oprawcami byli Żydzi. Potem trafia do obozu NKWD, którym zarządzają tym obozem oczywiście NKWDziści radzieccy, tak? Ale co ciekawe, cały ten pion, komendant, zastępca, ci wszyscy oficerowie byli również Żydami. I co ciekawe, wyjeżdża z Polski do obozu NKWD numer 231 w obwodzie swierdłowskim, tak? I tamtym obozem w NKWD również zawiadują Żydzi. I potem, szanowni Państwo, no, ktoś się dziwi, że my mówimy o tym, że to Żydokomuna. I potem wraca właśnie do Polski, jest aresztowany i jest wyrok na niego wydaje sąd składający się z sędziów również pochodzenia żydowskiego. No i potem jak nie mówić, jak nie wiązać tych spraw ze sobą, czyli narodowości generalnie sprawców, z tym, co się stało, kiedy na tych wszystkich etapach od jego momentu aresztowania, pobytu w obozie NKWD, wywózki na Syberię, powrotu do Polski i z procesu sądowego, na wszystkich tych etapach byli Żydzi. Więc sami sobie Państwo i niech ci, którzy nas krytykują, sobie sami odpowiedzą, czy to jest uzasadnione, czy nie. Mówienie o tym, że kto był generalnie sprawcą tego wszystkiego, tak? Że kierowali tym Żydzi, że Że chorowali tam obywatele polscy żydowskiego po prostu pochodzenia, tak? Oni byli tym najbardziej nieprzyjemnymi, oni podejmowali decyzje, oczywiście Polacy też byli tacy, którzy się wysługiwali, robili to generalnie i to jest złe, należy też o tych ludziach oczywiście mówić i ich napiętnować. Niemniej kierowali tym ludzie po prostu określonej proweniencji, określonego po prostu pochodzenia, a którzy zwłaszcza jeszcze tutaj akurat Nil nie był narodowcem, ale w wypadku na przykład więźniów o poglądach narodowych, no to mówi się wprost, że oni po prostu odreagowywali za ten rzekomy antysemityzm ruchu narodowego przedwojenny, więc narodowców, jak to mówiono, należy po prostu z powierzchni gleby po prostu znieść, jak to się mówi, ma ich po prostu nie być, tak? Mają być fizycznie, mają być po prostu wycięci, więc mówię, trudno tutaj nie znaleźć, bym powiedział, korelacji między jedną kwestią a drugą. I jeszcze jedna rzecz, o której, szanowni Państwo, chciałem powiedzieć, to jest to, że właśnie, tak jak powiedziałem, Nil bardzo niechętnie mówił rodzinie o tych swoich przeżyciach i wspomnieniach. Ten Tadeusz Bobrowski właśnie w tej swojej książeczce to spisał, ale ja bardzo przypadkiem, nawet nie zdając sobie z tego sprawy, gdzieś w antykwariacie ulicznym w Warszawie trafiłem na taką książkę Nil, siedziałem z tobą w jednej celi. I to jest taki właściwie utwór poetycki, to nie jest to poezja wysokich lotów, autorstwa Włodzimierza Rzeczyckiego, opowieść poetycka o Nilu. On siedział właśnie z Nilem w tej ostatniej fazie, tuż przed jego śmiercią. I właśnie to jest o tyle cenna rzecz, że mówię, że poetycko to nie jest coś bardzo wysokich lotów, nie jest to Adam Mickiewicz czy Tadeusz Gajcy. Niemniej wartością tego poematu jest to, że widać, że tutaj, jak to się mówi, Nil otworzył się na tego współwięźnia i bardzo cenny szereg informacji dotyczących tego swojego pobytu w obozie tym właśnie na Syberii, tutaj w tym jest ukazanych. No, musiał ten po prostu Rzeczycki wiedzieć od Nila bezpośrednio, bo to są całe fragmenty tego, jak wyglądała ta sytuacja w tym obozie. Więc bardzo mała znana publikacja, bardzo, bardzo cenna, bo mówię, wnosząca właśnie w to, w jaki sposób rzeczywiście Nil widział, w jaki sposób przekazał to współwięźniowi w tej ostatniej fazie tuż przed swoją śmiercią okoliczności tego, jak wyglądało właśnie życie i praca na Syberii, gdzie on pracował, mówię, jako przy wyrębie lasu, tak? Wyniszczająca praca przy wyrębie lasu zimą w skrajnie niskiej temperaturze, przy głodowych racjach żywnościowych, ewentualnie budowa nasypów kolejowych, umocnień, tym się zajmowali tam Polacy, przy też również dużej i wysokiej śmiertelności.
To chyba tyle na temat pana generała,
Tak, no.
bohatera polskiego, który nie zamierzał walczyć z bronią przeciwko <clears throat> nowemu wówczas w Polsce ustrojowi. Niemniej ze względów bytowych, emerytalnych i tak dalej, ujawnił się i to skończyło się tragedią dla niego i dla jego rodziny.
Więc postać tragiczna, ale z pewnością postać godna naśladowania, tak jak powiedziałem, w tym wymiarze ludzkim, tej jego postawy empatycznej, tej jego, że rodzina tam prosiła, żeby on prosił właśnie Bieruta o prawo łaski, on tego nie chciał zrobić. Wolał po prostu umrzeć niż prosić ich o łaskę.
Postawa również właśnie, mówię, niezłomnego żołnierza i też takiego zdroworozsądkowego żołnierza w tym sensie, że walczymy wtedy, kiedy ma to sens. Natomiast kiedy nie ma to sensu, to po prostu nie podejmujemy walki po to tylko, żeby walczyć, żeby szafować polską krwią, więc mówię, na pewno postać, choć mówię, nie był narodowcem, to postać godna z pewnością naśladowania, wywodził się z obozu Piłsudczykowskiego, ale bym powiedział z tej frakcji zdroworozsądkowej i myślącej, bym powiedział, w sposób właściwy, więc postawa i również żołnierz, warto powiedzieć, wojny polsko-bolszewickiej, tak, także ten szlak bojowy też nie tylko z 1939 roku, ale również właśnie z okresu wojny polsko-bolszewickiej, więc mówię, postać godna naśladowania, zwłaszcza dla młodego pokolenia, postać, która się w sytuacjach, bym powiedział, kryzysowych, sytuacjach trudnych, w których no, ludzie często, bym powiedział, pękają i wielu innych no, postępowało źle, w sposób niewłaściwy. On jednak był człowiekiem po prostu honoru, był człowiekiem z zasadami i po prostu z tym swoim życiem, tą swoją niezłomnością, taką zdroworozsądkową, tragicznie bym powiedział, wypełnił to swoje dzieło, tak? Jakby wpisane to było niejako to wysokie stanowisko, które zajmował, tak? W strukturach Armii Krajowej było kwestią czasu, przecież gdyby oni wiedzieli, kiedy go zatrzymali w 1945 roku w marcu, że to nie jest żaden Walenty Gdanicki, tylko że to jest rzeczywiście Nil, no to on nie wyjechałby nawet na Syberię, tylko od razu otrzymałby wyrok i byłby już w 1945 roku zlikwidowany, a w ten sposób jeszcze no, od 1945 roku do 1948 jeszcze 8 lat, że tak powiem, żył, tak? Jeszcze 8 lat żył, część z tego oczywiście w tragicznych, skrajnych warunkach mówię, ale jednak udało mu się te 8 lat, o te 8 lat to swoje życie wydłużyć dzięki temu, że nie został rozpoznany.
Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Moim i Państwa gościem był Arkadiusz Miksa. Dziękuję bardzo, Arku.
Dziękuję Państwu za uwagę.
A Państwa zachęcam do oglądania naszych filmów. Nasze filmy i na YouTubie, i na Rumblu, i na BitChute, na CDA, na VK. Oraz zapraszam do naszej księgarni wysyłkowej CEP, tak jak Centrum Edukacyjne Polska, -sklep.pl, a tam wiele książek dotyczących historii Polski i współczesności Polski. Proszę zapoznać się z tą ofertą na cep-sklep.pl. Dziękuję Państwu za wpłaty finansowe, dzięki którym możemy działać i rozwijać naszą działalność. Jeżeli chcą Państwo darowiznami wspomóc nasze dalsze działania, prosimy o wpłaty na numer konta, który jest widoczny na pasku na dole ekranu. Dziękuję bardzo. Czołem Wielkiej Polsce.
Czołem Wielkiej Polsce.